Złom dobry. Pies wyprowadził mnie na spacer, a ja przy okazji zarabiam. Och, ciągnie mnie tak, że nie idzie utrzymać tej smyczy, ludzie. Dobra, szybko zabierać trzeba pieniądze. To już drugi pieniądz. Wybaczcie. Ale to o. Tam jest jedna puszka czarna, druga biała. Spacery z moim psem wymagają cierpliwości, dużej dozy cierpliwości, ponieważ on nie idzie jak normalny pies, tylko z nosem przy ziemi. Jest to jakiś pies wysoce wąchający, no i czasami staje co kawałek i trzeba się zatrzymać. No. I kolejny pieniążek. Czy wziąć go zdążę? O tak, hop. Jedną ręką się udało. Tutaj. A. Dobra, Maksuś wącha. Idziemy dalej. Lubię tu być. Ptaszki śpiewają. Ludzi nie za dużo. Czasami się pojawiają, ale mija się ich i dalej jestem samotny, tak jak lubię. Przeglądałem oferty pracy. Cały czas przeglądam, wiecie, no i tutaj w Cieszynie są dla mnie tylko dwie opcje tak naprawdę. Albo do maszyny iść gdzieś na produkcję. Po czeskiej stronie są zakłady, które przyjmują Polaków, cały czas się ogłaszają. Jest pracy dość, wiecie, tylko że ja nie ustoję przy maszynie. Ja taki spacer jak zrobię godzinny z Maxem, to potem muszę godzinkę leżeć. Bo jestem... No, siedziałem w samochodzie, nie? Przez długie lata i mam zanik mięśni. Druga opcja to wrócić do samochodu, wrócić do busa, co nie wchodzi w grę, ponieważ już jestem i tak wrakiem człowieka. Muszę walczyć teraz całe miesiące, żeby kondycję odzyskać. Max mi w tym pomaga. Dlatego postawiłem wszystko na jedną kartę, moi drodzy. Postanowiłem zostać, przepraszam za wyrażenie, youtuberem. To był taki żart z tym wyrażeniem. YouTuber to jest moim zdaniem w dzisiejszych czasach zajęcie dla każdego kreatywnego. W transporcie zniszczyłem sobie zdrowie. Nie mówię tutaj o wszystkich schorzeniach, których się nabawiłem i za które nikt mi nie zapłaci.
Po prostu taki jest ten świat. Robisz na B2B albo na umowę zlecenie. No i tyle, tak. Niektórzy kierowcy umierają na parkingach gdzieś. A potem auto po takim sprzątają, no i dalej auto jeździ, nie? Tylko ktoś inny w nim siedzi. Także postanowiłem teraz robić coś swojego, moi drodzy. Biznes puszkowy i złomowy. Kuku, panie Kruku, Max, stój! Jest pieniądz. 10 groszy. 10 groszy. Zabieramy. Nie kupujcie nigdy spaniela, ani podobnego. To jest, mój pies to jest spaniel, ale bez rodowodu, taki trochę zmieszany jest. Ale posiada cechy spaniela, jest strasznie energiczny. Ma już 14 lat, już jest głuchy, ale cały czas ma niespożyte pokłady energii. Taki pies was zamęczy po prostu. On tylko patrzy, kiedy się ubiera ktoś, kiedy go ktoś zawoła, żeby iść na dwór i spacerować ile wlezie. Stadion taki tu odnowili, ładnie zrobili. W ostatnim moim filmiku pod nazwą C-Sorok, właśnie, przepraszam, coś za coś, o kanale C-Sorok właśnie wspomniałem, że taki młody youtuber, który dopiero raczkuje, on jest jak roślinka, która wypuściła, która się z ziemi wychyliła, dwa listki wypuściła, tak? Na takim etapie ważne jest, aby różne szkodniki i pasożyty jej nie zniszczyły, tak? Jeżeli przetrwa taki youtuber ten pierwszy okres hejtu i tak dalej, a potem już sobie da radę, tak? Potem sobie da radę. Muszę spauzować, bo tam idą ludzie. Idą ludziowie. Kolejne 10 groszy do naszej torebeczki. O czym tu jeszcze powiedzieć coś ciekawego. Zachęcam do wspierania kanału mojego, tak? Możecie go wesprzeć. Jest opcja wesprzyj. Kiedyście optowali za tym, żeby tą opcję uruchomił. No i kiedy uruchomiłem, to żeście poznikali. Jak to jest? <clears throat> Można też płacić na konto. Pod filmikiem będzie numer konta. To są pieniądze na paliwo i na działania w terenie. Także jutro wyruszam do innego miasta. Poszukamy trochę złomu, zobaczymy, jaka sytuacja tam jest ze śmietnikami i tak dalej. Jeden widz mi napisał, że na pewnym osiedlu w pewnym mieście dużo złomu jest. No to jutro się przekonamy.
Tak, Max jest psem wysoce wąchliwym. On jest już głuchy, nie wiem czy mówiłem, i na jedno oko ślepy. Także chyba zmysł węchu mu się jeszcze wyostrzył przez to. No i to jest tak, zrobi się paręnaście kroków i on znowu gdzieś tam coś zacznie wąchać i trzeba przystanąć i odczekać cierpliwie, aż wszystkie zapachy wywącha. O, i tak długo idzie teraz jednym ciągiem. Aż dziwne. Chyba jest promocja, moi drodzy. Tak, złotóweczka skoczyła. Złotóweczka. Raczej 50 groszy. No, nie uda mi się to. I tutaj jeszcze puszeczka. O, tak fajnie widać. Także kierat mnie wypluł, kiedy się już zużyłem. Właściwie to ten kanał po to założyłem, żeby się z kieratu wydostać. I kilka prób miało miejsce na przestrzeni kilku lat, ale teraz już definitywnie zrezygnowałem z jazdy. O tak. Zbudowali to ładną ścieżkę drewnianą, bo były mostki, wiecie, i było takie błocko, błocko. A teraz jest ścieżka drewniana. Jestem trochę na dłuższym spacerze. No i są ławeczki, nowe paśniki. A jak nowe paśniki, to są jakieś możliwości? A nie ma nic ciekawego. Tu jest daleko. Tutaj mało ludzie chodzą. Dobrze dla mnie. Odpocząłbym na jednej z tych ławek, ale mój pies jest niezmordowany, on nie usiedzi. Będzie mnie ciągnął tą smyczą. Oj, rowerzysta. No, nawet tu są nowe schody do nieba. O, ludzie. Czy dałbym radę wejść? Chyba nie. Czas do wodopoju. Już? No, nie ma czasu mój pies się nawet napić, bo musi wąchać. Wiecie, zamierzam aktywnie działać w terenie, dlatego teraz ćwiczę chodzenie. Ale ptaszek nadaje. Tam po lewej, po czeskiej stronie jakieś wyścigi samochodowe, jakieś słychać ryk silników, pisk opon już od paru godzin. No, a ja, moi drodzy, już się samochodem najeździłem w życiu. To, że byłem przez Wielkanoc na parkingu, nawet nikt dziękuję nie powiedział, moi drodzy. Wiecie o tym? Nie pierwszą Wielkanoc i kilka Sylwestrów też spędziłem w trasie.
Także tym razem nawet premii chyba za spalanie nie dostałem, bo się zwalniałem, wiecie. Kiedy jesteś lojalnym niewolnikiem, wtedy dostaniesz, a jak odchodzisz, no to nie warto w ciebie inwestować, nie? Tak postanowiłem właśnie robić swoje. Chodź, Max, może łykniesz trochę wody dla ochłody, chodź. Zdążysz się nawąchać jeszcze. O właśnie. Lepsze zapachy. Taki pies was zamęczy, powaga. Kupcie sobie, jak już chcecie psa, najlepiej ze schroniska, uratować jakiegoś zwierzaka, ale nie takiego, który potrafi kilometry iść. Ja już jestem zmęczony, wyczerpany, a on nie widać po nim, żeby był zmęczony. On po prostu mógłby iść cały dzień chyba. O, tutaj do wody, ale nie. Jest tu takie ogrodzenie, a obok leży słupek jakby zużyty. O, dość ciężki. Kiedyś rowerem po niego przyjadę, chyba że ktoś inny go zawinie. Ha. Tak, bo on jest odrzucony, bo był wymieniony. Po powodzi być może. Jest nagroda. Znaczy dużo nie ma, ale coś jest. Maksuś, chodź tutaj, piesuniu. Ciężko będzie, ale spróbujemy. Jedna niewypita. Wiem, że widzicie kawałek mojej smyczy. Druga niedopita. Trzecia pognieciona. Też niedopita. Już mam całą prawie reklamówkę pieniędzy, moi drodzy. O tak. I jestem zmęczony. Kolejny całkiem niedaleko. O, plastikowych nie biorę, wiecie. Dzisiaj jestem nastawiony na puszki. No, jeszcze trochę miejsca braknie. Jest kolejny paśnik. Max strasznie, strasznie ciągnie, wiecie. Jest pies niewychowany. Nie był specjalnie tresowany, wiecie. Tylko Radegast to jest czeskie. Tego nie sprzedamy. No i on... No inne psy chodzą grzecznie, nie? On z nosem przy ziemi i po prostu albo ciągnie, albo stoi minutę i wącha w jednym miejscu. Taki pies was zamęczy. Jak już mówiłem, jak już chcecie psa, to weźcie sobie ze schroniska takiego starszego, żeby zakończył życie godnie u was na kanapie. No i żeby nie był zbyt energiczny. O tak. Kasztany już przekwitają właściwie. Jeszcze są kwiaty na nich, ale już Będą zanikać. Koniec maja, 24 maja dzisiaj, moi drodzy. W końcu jest ciepło, bo w ciągu dnia dzisiaj byłem na tym rajdzie, rajd starych samochodów. W samej koszulce, koszulce firmowej, a może by wziął dwie plastikowe. Jeżeli są, no to weźmiemy 10-groszówki po Coca-Coli. A jeszcze jedna tam jest, inna jakaś. I jeszcze puszka. Proszę bardzo. Wybaczcie, że było źle widać. O, nie mam trzeciej ręki, wiecie. Będę musiał jakoś spauzować za chwilę. Także torba już jest pełna właściwie. Pójdę tam jeszcze w jedno miejsce, gdzie Max chodzi do rzeki i pije wodę i będę wracał. I będę wrzucał filmik, moi drodzy. Wybaczcie, że taki prosty, zwykły filmik o niczym, ze spaceru z psem. Ale takie właśnie jest życie, tak? Nie zawsze życie jest jakieś takie, wiecie, kolorowe i takie, jak to powiedzieć, no, filmowe, wybuchowe, tak? Życie jest zwykłe. A ja żyję zwykłym życiem, wiecie? I po to chodzę, aby potrenować troszeczkę nogi, bo chcę wsiąść na rower, żeby więcej puszek i dalej jeździć, tak? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O, pusto. Tam jeszcze jeden kosz. No i tak, wąchamy, tak? Gdybym go miał kupić jeszcze raz przed laty, to bym go nie kupił, gdybym wiedział, że on taki sprawny będzie tak długo. <laughs> Wejdzie Max do wody. O. Dzisiaj go nie trzeba namawiać. Zmęczony też. To jest rzeka Olza, graniczna. Tu jest Polska, tam są Czechy. Niuch, niuch, niuch. Chodź, jeszcze napijesz się. Chodź, Maxuś, chodź do wody. Chodź, śmiało, chodź. Chodź i napij się jeszcze. No do domu jeszcze kawałek. No, przekonałem go. Jednak. Tutaj są żółte kwiatuszki, a tam dalej takie fioletowe, to chyba osty są, ale mają fajny, fajny kolor. Już się tu nagrywałem raz, także wybaczcie, że się powtarzam, ale piękne kolory mają. Ktoś powiedział, że sukces jest sumą twoich porażek. Wszyscy ci, którzy odnieśli sukces, wiele razy, wiele razy doznali porażki. Wiecie, tam gdzie ładne niebieskie. Maksuś, chodź tu bliżej. O, tutaj. Taki odcień. Telefon tego nie oddaje niestety. Także A wiecie, kto wygrywa? Wygrywa ten, kto się nigdy nie poddaje. O tak. Ponieważ przyjdzie jedna porażka na twojej drodze. Mówię do youtubera pewnego, <laughs> młodego. Potem przyjdzie hejt i znieważanie i tak dalej. I różne historie, tak? Które będą chciały cię zniechęcić. Wielu się zniechęciło, nie? I kanał swój wyłączyło. A ten, kto się nie poddaje, ten wygrywa. Także, a po drodze sporo obrywa. O tak. Dotarłem w okolice domu. Jest nadzieja. Och, och. Nóg nie czuję. Mam w tej torbie co najmniej 2 złote w śmieciach, bo jest butelka zwrotna szklana za złotówkę, no i reszta to puszki i butelki plastikowe. Także codziennie taki spacer. 365 dni w roku razy 2 sobie policzcie. Tyle zarobicie. Dziękuję, że byliście ze mną. Jestem zmęczony, spocony i idę do domu, do żony. I chowam moje pieniądze do skarbnicy. Muszę robić porządek w piwnicy. Dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną. Wszystkiego dobrego od zawodowego.